W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak w C Sharpie możesz przekazać zmienną typu wartościowego do metody za pomocą referencji. Będziemy w tym celu musieli użyć słów kluczowych ref lub out i właściwie w tym materiale pokażę Ci, jak ich użyć oraz jakie są między nimi podstawowe różnice. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin, witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak zostać programistą kropka net. Przejdźmy od razu do konkretów. Zapraszam Cię przed ekran mojego komputera, gdzie wytłumaczę Ci, jak to zrobić na przykładzie w C Sharpie. Załóżmy, że mamy prostą aplikację konsolową. W metodzie main mamy najpierw inicjalizację zmiennej typu int o nazwie myNumber, a następnie wywołujemy trzy razy metodę incrementValue, która powinna za każdym razem zwiększyć wartość naszej zmiennej o jeden. Czyli taki kod może wyglądać mniej więcej w ten sposób. Także możemy teraz uruchomić aplikację i zobaczymy, jaki wynik zostanie wyświetlony. Także jak widzisz, zostało wyświetlone tutaj w tym miejscu zero. Także niestety nasza zmienna nie została zwiększona i nadal ma wartość zero. Dlaczego tak się stało? Zmienna myNumber jest typu int, a int jest typem prostym, czyli typem wartościowym i przez to do metody incrementValue została przekazana sama wartość tej zmiennej. W takim przypadku wartość zmiennej myNumber ciągle jest taka sama. Jak w takim razie za pomocą metody incrementValue zwiększyć wartość zmiennej myNumber? Musimy do metody incrementValue przekazać zmienną myNumber przez referencję. Aby to zrobić, musimy użyć słowa kluczowego ref lub out. Także zacznijmy od słowa ref. Na początek w sygnaturze metody incrementValue musimy oznaczyć parametr słowem ref, czyli tak w ten sposób, oraz tak samo przy wywołaniu tej metody musimy dodać to słowo kluczowe ref w każdym przypadku. OK? Jeżeli teraz uruchomimy aplikację, no to zauważ, że faktycznie tym razem wartość naszej zmiennej została zmieniona i tym razem już ma wartość trzy. Ok, także w ten sposób użyliśmy słowa kluczowego ref i faktycznie e, została zmieniona wartość naszej e, zmiennej, która jest typu prostego. Super, ale wspominałem Ci wcześniej, że również możemy skorzystać tutaj z słowa kluczowego out. Także zamiast ref możemy również użyć out. Aby można było użyć out, musimy tutaj jeszcze wewnątrz tej metody zainicjalizować ten parametr dowolną wartością. Także w naszym przypadku tutaj tylko zainicjalizuję naszą nasz parametr wartością zero. Także jak widzisz, w tym przypadku out nie ma zbyt dużego sensu, jednak możesz go użyć podobnie jak właśnie słowa kluczowego ref. Jeżeli teraz uruchomimy naszą aplikację, to wartość wynosi jeden, ponieważ tutaj za każdym razem tak jakby ją zerujemy na początek. Także jeżeli w przypadku out ta nasza inicjalizacja wcześniej jest zbędna, no to możemy wywołać tą naszą metodę w ten sposób. Czyli przekazujemy tutaj od razu myNumber wraz z typem. No i teraz znowu zostanie wyświetlony jeden, czyli jeżeli używamy tutaj out, to wcześniejsza inicjalizacja nie ma sensu, ponieważ i tak wewnątrz tej metody increment value w przypadku out ta wartość, ten parametr musi zostać ponownie zainicjalizowany. Także podsumowując, jaka jest różnica pomiędzy ref i out? Jak pewnie zauważyłeś, te dwa sposoby troszkę się różnią i każdy z nich będzie lepszy, bardziej dopasowany do innej sytuacji. Podstawowe różnice pomiędzy nimi to zmienna oznaczona e, słowem ref musi być zainicjalizowana przed przekazaniem jej jako parametr. Czyli u nas tutaj wcześniej mieliśmy int number to się równa zero, czyli najpierw mieliśmy inicjalizację, a dopiero później przekazywaliśmy ją z słowem kluczowym ref do tej metody. Natomiast zmienna oznaczona słowem out nie musi, ale może być zainicjalizowana przed przekazaniem jej jako e, parametr. Czyli w naszym przypadku, jeżeli używamy out, to wystarczyłoby ją e, w taki sposób tylko zadeklarować, nie potrzebujemy tutaj mieć inicjalizacji. Także również może być inicjalizacja przed przekazaniem, lecz nie ma to najmniejszego sensu w przypadku out. Zmienna oznaczona przez ref nie musi zostać zainicjalizowana w metodzie, do której została przekazana. U nas dopuszczalny był sam zapis tutaj inkrementujący tą wartość, czyli value plus operator inkrementacji. Natomiast zmienna oznaczona przez out musi zostać zainicjalizowana, tak tutaj mamy w tym przykładzie, wewnątrz tej metody. U nas zmienna oprócz inkrementacji właśnie musiała zawierać inicjalizację. Także zmienna oznaczona przez ref mówi nam, że zmienna została już wcześniej zainicjalizowana i może zostać odczytana lub i zmieniona w metodzie, a wszystkie zmiany będą widoczne również poza metodą. Natomiast zmienna oznaczona przez out mówi nam, że zmienna nie została jeszcze zainicjalizowana, nie ma żadnej wartości, jej wartość będzie zainicjalizowana wewnątrz metody i zazwyczaj używamy w przypadkach, gdy chcemy, żeby wartość jakiejś zmiennej została zmieniona poza metodą.
Jak widzisz, mimo że ref i out z pozoru mają takie samo zastosowanie, to każde z nich będzie przydatne w innej sytuacji. Ref używamy, gdy interesuje nas zarówno wartość zmiennej, która została nadana przed przekazaniem do metody, jak i wartość po wyjściu z tej metody. A out, gdy interesuje nas tylko wartość po wyjściu z metody, jak sama nazwa wskazuje. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, zapisz się na darmowy newsletter, gdzie co tydzień dzielę się wartościowymi materiałami, w szczególności dotyczącymi C Sharpa i platformy dot net. Nie ominą Ci też wtedy żadne nowe materiały i bonusy. Zapisy są darmowe, a link widoczny jest również w opisie pod tym filmem. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym materiale.